Hejka, oficjalnie zaczynam Tropa Daily, bo większość osób zagłosowało czok na tak pod tamtym szorchem. Czok, mam nadzieję, że wam się spodoba. Czok, bez większego przedłużania. Zapraszam na historyjkę Roblox. Czok, na początku przedstawienie postaci, jak Tok One wyglądały.
Ech, nudzi mi się. Może bym kuzyna zaprosiła, mam nadzieję, żeby mógł przyjechać, napiszę do niego. Hejka Alex, mam do ciebie pytanie.
Siemka, no dawaj, jakie pytanie?
Chciałbyś może dzisiaj do mnie przyjechać, bo ja cały dzień kropka siedzę sama w domu topa i mi się strasznie nudzi, więc chciałam cię zaprosić.
No w sumie spoko, o 11 bym mógł być.
Oki, czekam na ciebie, papa.
Elo!
Dobra, to czekam na niego. W tym czasie może powiem mamie? Mamo,
Tak, córuś.
dzisiaj Alex do mnie to przyjeżdża, dobrze?
Alex? No tak średnio dzisiaj. Miałyśmy jechać na zakupy. Ale no dobrze, jeśli już się umówiłaś, to pojadę sama i was w domu zostawię.
Oki, dzięki mamo, kocham cię.
Ja ciebie też. Idź już do siebie i posprzątaj pokój. Skoro ma do ciebie przyjechać.
Oki, pa.
O 11 po przejechaniu Aleksa.
Hejka, Wika.
Hejo.
Wika, Alex, wychodzę. Zamykam drzwi. Jak coś, Wika, ty masz klucze. Jak będziecie chcieli gdzieś iść, to idźcie, ale zamknijcie drzwi.
Dobrze, ciociu!
Dobrze, mamo! Dobra, co robimy?
Nie wiem, idziemy się gdzieś przejść?
No spoko.
W parku.
Ale to pięknie.
No.
O, kogo my tu mamy?
Spierdalaj stąd. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Daj mi spokój i się ode mnie odpierdol.
Znalazłeś sobie chłopaka. Gratulacje.
To nie jest mój chłopak, tylko drok mój kuzyn, spierdalaj stąd.
Nie słyszałeś, ona chce, żebyś tok stąd poszedł. Zaraz cię siłą stąd wezmę, wypierdalaj.
No dobra, mam to was wszystkich w dupie. To nara kastraty.
Wika i Alex poszli do domu.
A co on ci zrobił, że byłaś taka niemiła dla niego w tym parku?
On kiedyś mnie porwał i chciał mnie zgwałcić.
Nie no, co za kurwikleszcz.
Ej, mogłabym zaprosić koleżankę?
A ja kolegę?
No spoko.
Może w butelkę zagramy, dok jak oni przyjdą?
Okej.
Po przyjściu kolegi Aleksa, i koleżanki i Wiki.
Dobra, skoro wszyscy są, gramy w butelkę?
Wszyscy powiedzieli oki.
Albo w sumie zagrajmy wszyscy. Kropka, prawda czy wyzwanie, oki?
Wszyscy powiedzieli spoko.
Dobra, to ja zacznę. Wika, prawda czy wyzwanie?
Oczywiście, że wyzwanie.
Pocałuj Aleksa.
Co kurwa, to jest mój kuzyn.
Dobra, Teo, prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie?
Przytul najładniejszą osobę stąd.
Dobra, Alex, prawda czy wyzwanie?
Ech, prawda.
Czy ktoś stąd ci się podoba?
Tak. Ej, Wika, muszę ci coś powiedzieć, bo ja ciebie, kocham. Tak wiem, że jesteśmy spokrewnieni. No ale nic na to nie poradzę.
Ty też mi się podobasz.
Koniec historyjki.